Dym, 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 dym. Witam. daj mówi taki. Oto ostatnio portala. jeden, A to jest może nas nie zauważyć. Na kupie jest. To mówię, tam jecie na strefy. Od razu. Pierwsze z nim sobie daj. Well you Was it worth Because despite your violent behavior, the only thing you've managed to break so far is my heart. Maybe you could settle for that, and we'll just call it a day. I guess we both know that isn't going to happen. You chose this path. Now I have a surprise for you. Deploying surprise in five, four, time out for a second. That wasn't supposed to happen. Do you see that thing that fell out of me? What is that? It's not the surprise. I've never seen it before. Never mind. It's a mystery I'll solve later by myself because you'll be dead. I wouldn't bother with that thing. My guess is that touching it will just make your life even worse somehow. Uh. Okay. I don't want to tell you your business, but if it were me, a i it? Aha, do. You you think I'm trying to trick you with reverse psychology? I mean, Der klamper Jammeke Ikoppp enka boaf. Kultur, Kultur,kultur. Aha, tak to wygląda sprawa. Przepraszam. Sprawka. Bo spadła. Tu za... Tu zamyśliła... Kula. Job... Co to za kula? Jak to by to pan, żeby się nie schował, nie? Nie. Niech to powie, bro.

Aperture science saying we don't know what is in us, into an aperture science science emergency intelligence incinerator? Z A zapomniałem, że nie zły. Tak. Z Bysio, z tu mi się tu przydasz. Ole? Nie, mi się to przydasz. mam Pink nie lubię na czas. Łotwam, ja nie lubię na czas. Chyba no to tak się robiło. Nie mam zielonego pojęcia, bo mi ping spada. No za dużo gada. Tu już mamy czysto. Nie, nie, na dole, na dole. Na dole. Jest tu idealny dla mnie. tam gale, ja się sobie zabiję. Proszę bardzo, proszę bardzo. I on ich... Patrz tam. Jeszcze po prostu to weźmie. What to fuck? Ja chyba zrobię szybkie cięcie, żeby ogarnąć lagi. Chyba, że już mi się powoli zarniają. No, zabytki, ja mam kontakt. Kim jesteś? Co to jest? co to jest? Co to jest? To tak idzie? <grym> <grym> tak. To pistolet! Nie! Pisz pchłonąć! Bysz, ja chodź, chodź, tutaj jest Tutaj? Tutaj? Czy tu jest Brys? Nie, opuszczam, ja pójdę. No. as much as I'd love to know. I can't get the toxin into your head and make you sick. I took quite half of you, given every opportunity to succeed. I think it's to be a part of it. I'll I invited your best friend Thank you. Thank you. Thank I'll Fakt. On fuck? Ono w ogóle gada. Możecie czytać naprawdę? Ja nie mam na to... Co... ani... What the fuck? Gdzie jest ten... ja jestem? Ja to mam trochę niżej chyba. Ty, wracam tam coś jest. Aha, nie wiem. Zgubiłem się. A, zabrało trochę. Nie ja mam jeszcze czasu? Pudę trzy minuty! To nie jest dużo. Fak fak tak fak, takes a czasu. Dum dum, dum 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 nie ma czasu na... Aha, nie, się nie ma lipy. To jest ostatni odcinek. To jest ostatni odcinek, jak zaczynałem. Nie powiem, żeby to było jeszcze takiej jakości jak ja chcę. Nie powiem, że nagle w na takim sprzęcie jakim chcę. Nie no! Ja nie mam na to... Aha, wpadła. Dobra, zostało ci ostatni sęddu. I potem powinienem stwinąć. Kurde, nie musisz mi idealnie to pod kogo. Nie wiem, czy on jest, o, czy nie tym, chyba jest. Dobra, to gdzie poleciał? What the fuck, muszę to złapać w locie? Oż, kurde. Nie ma czasu na żadne wątpliwości.

No ja chcę wyrób. Czemu nie, Jak ja tego nie zrobię, to dupa. A może muszę na tym samym poziomie to zrobić? Ostatnia szansa faktycznie, żeby to zniszczyć jeszcze. No, Fuck, za daleko tutaj i... Szczerze, to musi być tu, ja Nie mam czasu. Ja skinę. No kurde, jeszcze tak! Dobra, dobra, jesteśmy, musiałem zrobić profil elektrycznego... 46 sekund! Kurde, ale w Dobra, jesteśmy. Jeśli teraz... Teraz albo nigdy. Tu mała diablico. I wygrałem. Oj. Oj, albo chyba zrobiłem coś, czego nie chciałem. Eee... Yy, eee, yy, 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 nie dobrze. Widziałem biały tunel, teraz nie wyliczyć. A przynajmniej mam 26 60 Jestem na wewnątrz. A patrzysz sam. Mogę wstać. Oj. Hehe, fireball. Muszę <try> wstać. Nie. Tak. das Co możemy sobie to nie podoba? Au, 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 toknął, to. O, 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 gdzie są dokumenty? to Och, już. och, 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 och,

Uh huh, we Terre c'est un casse-pipe de Farina. Damn, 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 but like he's dark cloud. Brawo, brawo, brawo Dobrze, yy, dziękuję Wam, że wytrwaliście do koncept serii Że chcieliście posmakować to ciasto Powiedzieliśmy się, mam nadzieję, fajnie, że mi uspędziliśmy za chwilę, co pierwszy raz kanał, w pełni naszym kanale, jaki skończyliśmy Tak, pierwszy Ja bawiłem się świetnie z tą grą Bardzo mi się ona podobała Timi dodatkowo w piśmają. I chyba się na nie skuszę, powiem szczerze. Bo gra była naprawdę świetna. Chyba sięgnę pod wujeczkę, ale nie, masz na chyba nie pozwoliła. Chociaż ja już robiłem takie magie, że nie w takiej gry. Nie w takiej gry grałem. Znaczy. Magram tak jak gram, to zobaczymy. O co na gry? 2 na 10. 61 na 10. Ja nie na najmocniejszych detalach graficznych, tego będę już nagrywał, więc dlatego grafika wygląda tak jak wygląda u mnie. Ale graficznie pomysł, fabułka też jest dość fajna. Zaraz się z jak to bo niepotrzebnie, nie miałem czasu, żeby tego czytać ani myszkę. Jak zmaka. Cóż, żegnam się z wami. Tutaj mówił Kafi Oto był, to było zakończenie Portala 1. Żegnam.